Cześć, z tej strony World Minecraft dwanaście, a jest to już drugi odcinek z mojej serii Let's Play Minecraft sezon drugi. Dzisiaj jestem na pustyni i odnalazłem <clears throat> świątynię. Yy, właśnie, ma, odnalazłem świątynię. Byłem na pustyni tak przy okazji wykopać piasek i tam po drewno jeszcze szedłem, szukam. No i tutaj znalazłem świątynię, więc mówię, szkoda byłoby jej nie nagrać, więc nagram ją sobie. Okej. Okay. <laughs> Co, jak, jak tu zejść, żeby nie było faila przypadkiem? Może tak. O właśnie tak. Powiem wam, że, że, powiem wam dobrze, że to nie jest przypadkiem drewniana płytka. Okej. Złoto. Kości. Akurat kości mi się przydadzą. Oho, enchantowana książka. Zenchantowana. Kości. Znów złoto, dużo złota. Ale emeraldu brak. Nie wiem, czy tutaj można było zrobić emerald, ale wydaje mi się, że tak. Wiecie, co mi się teraz nie podoba? Że T N T nie zabija ludzi. Tak. <laughs> Można było robić fajne pułapki, a teraz... Dupa. Naprawdę szkoda. Mhm. Dobra. Ja to wykopię. I się widzimy. Okej. Jestem. Eee, <laughs> wiem, zdziwicie się trochę, tutaj jest inaczej. No, troszeczkę sobie tutaj grałem. Tutaj mam magazyn. Eee, czekajcie, tutaj tak, no takie piecyki, nie? Zawsze się przydadzą. Takie tam przejście sobie zrobiłem tutaj takie drzwi. I właśnie jest nowy snapshot trzynaście W zero dwa A. I widzicie, co się stało z drzwiami? Tutaj są klamki, a ta klamka powinna być tu. I teraz tak... Chociaż normalnie się otwierają. Ale teraz to tak dziwnie wygląda. Strasznie. Yy, na dworzu.
Wygląda to nieco tak. Tutaj jeszcze bym będę musiał. Teraz jakoś to zauważyłem dopiero. O kurde. Uhu. Yy, znalazłem też diamenty. dziesięć. Tylko nie wiem, jak mi się uda wkleić zdjęcia, to pokażę, jak nie, to nie. <laughs> Jak, o ile też nie zapomnę. No i dziewięć tutaj łopata. Yy, no byłem tam na jaskiniach i T P. To teraz może sobie zrobimy diamentowy kill-off. Yy, ten. No, to w ogóle powiem, że chciałbym bardzo iść do Netheru, wykopać tę tą rudę kwarcu. No, przydała mi się, wam powiem. Znaczy przydała. Chciałbym ją mieć. Coś nowego. Yy, nie wiem, co to było. Yy, no nie wiem. Tutaj mam w każdym razie łóżko. Mm, <laughs> taki balkon. I tutaj jest takie przejście. Będzie do tej góry, tylko jakoś na razie mi się tego nie chce robić. No, nie wiem, co w, co w tym odcinku. W tym odcinku bym poszedł do jaskiń, tak mi się wydaje. I chyba tak zaraz zrobimy. Tylko ja tutaj y, zaraz sobie zrobię cięcie, przygotuję się, tutaj dokończę to. No, tak myślę, że tak będzie najlepiej. Tylko tutaj jak to zrobić? Hmm. Dobra, na razie tego nie ruszam. Dobra, ja to wszystko skończę, przygotuję się i możemy ruszać do jaskiń. Okej. Jestem. Już tutaj do kanionu zeszłem, on tutaj jest niedaleko domu, właściwie to bardzo blizi-, bliziutko. Myślę, że podzielę ten odcinek na party. Czyli na przykład będzie tam, to jest Let's Play Minecraft Sezon trzy, odcinek drugi, to będzie na przykład dwa A, dwa B, dwa C, coś takiego. Bo trochę sobie połażę. Ja wziąłem Large Biomes, czyli to będą ogromne, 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 ogromne kaniony. Będzie, będzie ich dużo chyba. Chyba. Tak mi się wydaje. Powinno. Opa, nie chcę tego. O, żelazo. O Jezu! Uff, żyję. Dobra. Przynajmniej powinny być duże kaniony. Cześć. Ja tu byłem. Hmm, dziwne. Wydaje mi się, że nie byłem. Buch. O, dobrze. Chodź, no chodź, chodź. Nie wiem, czy tutaj właśnie nie wykopałem tych diamentów, mi się wydaje. Aha. Tu, czekajcie. Okej.
Mm. Mhm. Dobra, później wykopię. Chyba tam pójdę. Wiecie co, to ja znajdę tylko jaskinię, gdzie nie będzie pochodni. I wrócę. Okej. Coś tam się znalazło. Mm. Okej. Okay. <laughs> Nie będę tutaj za dużo gadać. Jakoś tak. Po co? <clears throat> Sorry. Potrzebuję dużo żelaza. Dużo. Jak wrócę do domu, to nie wiem. Tam, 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 co, co zrobić dalej? Wydaje mi się, że jakieś farmy byłoby trzeba zrobić. Choćby grzybków. Będę też dużo rzeczy robić poza cięciami. No, tak mi się wydaje, że lepiej będzie. Chociaż też niektóre rzeczy będę pokazywać, jak tam buduję. No. Hm. Słyszycie? Lawa. Przynajmniej ja słyszę. Cicho są ustawione, więc nie wiem. Powykopuję trochę węgla. Czekajcie. Chwilę. Hmm. No nie wiem, czy to dzielić, czy to nagrywać, czy to ma sens. Jeszcze się zastanowię. Nie wiem, ale chyba tego nie będę dzielić, jak mi się wydaje. Nie. Cofam tamto. Wiem, jestem szybko zmienny. Hech. Koniec. U, pająka słyszę. Hmm.
Okej. No nie, znów kanion. Hmm, nieoświetlony. To dobrze. Mm-hmm. Chciałbym znaleźć diamenty. Tak, do pierwszych diamentów bym, bym zrobił może cięcie. Nie piszcie mi, że opuszczam zresztą surowce, bo ja ich zaraz wykopię. Wszyściutko wykopię. Znaczy nie wszyściutko, ale wie, większość. Okej. Zresztą nie wiem, czy wy macie też takie przypadki, tak jak dzisiaj. Przyszedłem do szkoły, siedzę pod klasą i widzę jakiegoś dzieciaka, który płacze i podeszłem do niego, tam się spytałem, co mu się stało. A on powiedział po prostu, że e, boli go gardło, a mama i tak kazała mu przyjść do szkoły. No nie wiem. Jak dla mnie to trochę dziwne. Dzieciak, dzie, dziecko, ten, jest dziecko, którego boli gardło, a mama i tak mu każe iść do szkoły. No to to jest trochę chyba nie halo z tym rodzicem, no nie? Jak dla mnie przynajmniej. O. Nie wiem za bardzo, o czym gadać. O. Coś fajnego, ale ja już tu byłem. No właśnie. Niedobrze. Okej. Okay. Giń! Ja! Giń! Tarcza. Aha.
Znowu tu jest chyba. Dobra, wiecie co, ja coś naprawdę znajdę, coś, jakieś diamenty czy coś. I będę, bo nie ma tak sensu. Szmaragd. Fajnie. I powiedziałem, że ten tak, jak coś to będzie coś ciekawego, to, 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 to będę nagrać. Tu jest drugi. O dziwo. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Kurde. O, tu jest. Okej. Już tych szmaragdów to troszeczkę mam. W kanionach to ich jest najwięcej. Wam powiem. Ale diamentów brak. Oj, brak. Dobra, lecę szukać. Yy... Mm, dobra, jest spawner, no nie? Pająków. Tu. Czekajcie, zatkam, żeby było później łatwiej wejść. No a... <laughs> Tutaj jest spawner zombie. Blisko, nie? Też tak uważam. Ja. Dobrze. Na pewno się przyda. Dobra, zaraz to będzie trzeba wkroczyć, ale najpierw ją zabić. Ja. Giń, giń. Dobrze. Eee, to wyrzucę. Niepotrzebne mi na razie. Znaczy na razie. W ogóle. Hop. Ciach, ciach, ciach. O Boże, ile ich tam jest. O. Okej. Okay. Cocoa Beans. Chociaż chyba mam w domu Cocoa Beans. Okej, przyda się, tylko nie chcę tego, tego, tego. Siód sobie wezmę, chlebek też. Zresztą chlebek sobie zaraz przegryzę.
Mhm. No i chyba tych diamentów, wiecie co, chyba nie znajdę. Mhm. Złoto, złoto. Już mam czternaście złota. W domu pięćdziesiąt coś, ale się przyda na tory. W ogóle teraz w tej wersji trzynaście W zero dwa A yy, jest T N T cart. No, czyli wózek z T N T, nie? I jest też taki tor aktywujący to właśnie. Gdy jest zasilony, yy, tak jakby T N T się uaktywnia i dopiero po jakimś czasie wybucha, no, czyli jak normalnie by go yy, odpalić to T N T. A gdy znowu nie jest, tylko przyjedzie po tym, albo na przykład po Power Rail, to od razu wybucha, po sekundzie od razu. Gdy przejedzie, to bum. Nawet nie zdąży wyjechać z klocka i od razu wybucha. No. Jest są bloki kwarcu, jest oszlifowany kwarc. Oszlifowany kw-, szli-, nie, szlifowany kwarc. Yy, szli-, oszlifowany blok kwarcu, blok kwarcu, półpłytek z kwarcu i, i schodki z kwarcu. Mm, co tam jeszcze jest takiego? No w ogóle już tutaj jest y, blok redstone'a. On daje też sygnał, jak normalny redstone. Y, jest coś w stylu takiej jakby lampy słonecznej, czy coś takiego. Teraz już zapomniałem, jak to wszystko dokładnie się nazywa. Ale na pewno będę to wykorzystywać. Jako tam trochę się tam znam na tym. Oj, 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 oj. Dobra, <laughs> będę szukać teraz diamentów. No. Jest. Udało się. Już się zastanawiałem nad tematem odcinka, niepowodzenie jaskiń czy coś w tym stylu, ale jest. Udało się znaleźć wreszcie diament. Dobra. Kopiemy się do niego. O kurde, o kurde. Już dzisiaj popełniłem błąd, wpadłem do lawy. <laughs> Miałem dwa serduszka, ale udało mi się jakoś wyskoczyć. Ten, podstawić się cobblestone'em, bo myślałem, że wow, <laughs> straciłbym wszyściutko. Jeszcze troszeczkę. O. Facepalm. I super. Miałbym dwa diamenty. To tylko jeden.
Dobra, i to przynajmniej, nie? O kurde. Diamentowa łopata zresztą była mi potrzebna do kopania dyrta, piasku i tak dalej. Dużo. Dobra, to będzie koniec tego odcinka. Znalazłem wreszcie diamenty, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i, no i co? Piszcie, czy wam się podobało, lajkować oczywiście w górę. No, i to wszystko. Cześć.